Bez krawata w Radiu Jard.
Gośćmi Radia Jard są pani Bożena Siedlecka, pracownik działu edukacji i folkloru w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej w Wasilkowie, jedna z realizatorek projektu Ginące Zawody. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
A także pan Stanisław Skórzak, twórca ludowy, który od lat zajmuje się wyplataniem koszy. Dzień dobry, witam gorąco.
Dzień dobry.
Na początek porozmawiajmy o samym projekcie Ginące Zawody. Skąd pomysł na taki projekt?
Pomysł na projekt Ginące Zawody pojawił się z potrzeby ocalenia od zapomnienia dawnych rzemiosł i tradycyjnych umiejętności, które jeszcze tak naprawdę niedawno były częścią codziennego życia ludzi na wsi. Poprzez ten projekt chcieliśmy pokazać, jak wyglądała praca dawnych rzemieślników, ale też jednocześnie chcieliśmy dać szansę młodszemu pokoleniu, by spróbowało swoich sił w tych zawodach. To też sposób na spotkanie z twórcami ludowymi, którzy wciąż przekazują swoją wiedzę i pasję dalej.
No i jak udaje się złapać kontakt z takimi rzemieślnikami? Zakładam, że nie jest to prosta czynność, biorąc pod uwagę to, że sama nazwa tego projektu mówi ginące zawody, nie może być ich zbyt wielu.
Powiem tak, wielu rzemieślników znamy od lat. Są to osoby, które współpracują z nami, z muzeum przy różnych wydarzeniach i przy różnych pokazach. Często też sami do nas trafiają, bo wiedzą, że tutaj w tym miejscu ich pasja i umiejętności są doceniane. Ale też staramy się być w stałym kontakcie ze środowiskiem twórców ludowych. Zapraszamy ich na warsztaty i na wystawy. Dzięki temu tworzy się między nami więź, która jest oparta na zaufaniu i na wspólnej trosce o zachowaniu tradycji.
No i porozmawiamy właśnie o ginących zawodach, a konkretnie mówiąc w dzisiejszym przypadku o wikliniarstwie, panie Stanisławie. Od czego to się wszystko zaczęło?
No, zaczęło się od szkoły. Taką szkołę skończyłem w latach 60.
Mhm.
No i stąd też kontynuuję już dalej.
A to pana osobista pasja, czy może ktoś w rodzinie też się tym zajmował?
Nie, to w rodzinie nikt, to jestem pierwszy takim rodzynkiem, który to rozpoczął.
Mhm. No i jak rodzina reagowała na przykład na taką pasję?
No, z początku zdziwienie, bo to jest taki zawód mało spotykany. No, w tej chwili to jest dość taki popularny, znaczy popularny, mało spotykany, więc rękodzieło, nie ma żadnych maszyn, a więc to jakoś tak wymaga tej pracowitości, konsekwencji, jak się coś rozpocznie, trzeba skończyć W miarę szybko, ponieważ to zostawić nie wolno, ponieważ schnie.
Mhm.
To wszystko robimy na mokro, dlatego tak to jest taka obowiązkowo trzeba.
A jak długo trwa praca nad takim koszem?
Wszystko zależy od rodzaju wyrobu. Są większe, mniejsze wyroby, ale to jest ważne w tym wszystkim, że 1/3 czasu potrzeba jest na przygotowanie materiału do jakiegoś tam kosza czy jakiegoś innego wyrobu.
No to opowiedzmy, jak się taki materiał przygotowuje.
No, trzeba posortować wiklinę według długości, grubości. No, trzeba namoczyć. Moczymy wieczorem najlepiej. Zawijamy folię, żeby taki stworzył mikroklimat. Rano ponownie moczymy i w zasadzie wiklina jest gotowa do pracy.
A pamięta pan swoją pierwszą pracę z wikliny?
To znaczy kiedyś były takie, nie było manekinów, jak w tej chwili są takie plastikowe. Właśnie to była taka moja trudność, bo to taką sztuką było zrobić taki manekin wielkości człowieka, bo wtedy no, tak to w sklepach, jakichś tam zakładach takich czy innych fotograficznych były potrzebne takie manekiny.
To imponująca rzecz na początek, muszę przyznać, w sensie wielkościowo.
No, nad każdą rzeczą trzeba no, po prostu pomyśleć, bo to rzecz jest niepowtarzalna, rzeczy powtarzalne w miarę się szybko robi na formach. Natomiast coś takiego, no, coś nowego to trzeba po prostu robić.
A to w robieniu rzeczy z wikliny nie ma schematów w takim razie? To zawsze trzeba trochę indywidualności, nazwijmy to?
Nie, niekoniecznie, bo są wyroby, załóżmy kosze, jak się robi większą ilość, robimy to przeważnie na formy. Są formy. Natomiast no, są takie rzeczy teraz w dobie internetu ludzie znajdują różne wyroby, wielkości, także no tutaj po prostu no, trzeba, inaczej trzeba się kształcić i uczyć przy swoim fachu.
A jest duże zapotrzebowanie obecnie?
No w tej chwili no, na brak, <laughs> no, na nudę nie mogę liczyć.
Na nudę nie można liczyć. Powiedzmy jeszcze o tym, jakiego rodzaju wikliny pan używa.
To jest polski materiał, to nazywa się fachowo, jeśli chodzi o wyplot koszy, to jest wiklina amerykanka, taka nazwa jest. Natomiast jeśli chodzi o materiał do wyrobów szkieletowych, a więc fotele, jakieś tam etażerki, to się nazywa wiklina konopianka. Także takie te dwa.
Jak się takie materiały pozyskuje?
Proszę?
Jak się takie materiały pozyskuje? To się kupuje tak normalnie w sklepach takich specjalnych?
No, są plantacje. To są plantacje, które jeśli jest dobrze założona plantacja i w miarę dobrze pielęgnowana, to no, może po prostu być użyteczna poprzez no, nawet 20 lat. Z tym, że jest taki warunek, że trzeba co roku kosić to, bo inaczej nie może zostać na następny rok.
Okej. Jasne. Powiedzmy jeszcze, czy są jakieś narzędzia potrzebne, żeby to robić?
To jest taki tani zawód, z tego nie potrzeba jakichś nakładów. Po prostu młotek, nóż, szydło, jakieś takie drobne narzędzia.
I umiejętności.
Okej. A ciężka praca to jest?
Tak, to jest, w tym fachu nie ma w zasadzie żadnych maszyn do wyrobu. Jedynie, że jest maszyna do korowania wikliny, kiedyś tego nie było. No a pozostałe wszystkie rzeczy robimy ręcznie.
A łapał się pan kiedykolwiek na tym, że już to się trochę panu może znudziło na jakimś etapie?
To znaczy jest w ten sposób, że jak się robi dużą ilość, tak, to jest po prostu taka nuda. Natomiast jak są krótkie takie serie, nowe wyroby, a więc jest to coś ciekawego, robi się z przyjemnością.
A czy zawód wikliniarza jest trudny do nauki?
W dużej mierze zależy od umiejętności od człowieka, czy ma te zdolności manualne, czy do każdego trzeba człowieka podchodzić indywidualnie, bo jeden szybko załapie, drugi trudniej, no także
A pan szybko załapał?
no <laughs> średnio.
Okej.
To już jest kupę lat.
Jasne. A w takim razie zastanawiam się, bo skoro rozmawiamy o ginących zawodach, no to pytanie jest, czy są młodzi ludzie, którzy się do tego fachu garną?
Prowadzę warsztaty, zajęcia niekiedy z młodymi, starszymi ludźmi. No to jest <laughs> trudny zawód tak naprawdę, bo jest taki z początku człowiek jest ciekawy, natomiast jeśli przyjdzie robić, a jeszcze w zależności od umiejętności, no to jest jednak trudny zawód. Trudny zawód, bo to wymaga, no mówię, to jest ciężka praca, jest praca siedząca, to jest bardzo ważne, bo to jest na stojąco się nie da zrobić.
No tak, ale pan, jak pan mówi, w warsztatach bierze udział, prowadzi takie warsztaty. No i właśnie, pojawiają się chętni do przejęcia takiego rzemiosła, ale mam nadzieję, że za szybko się nie wycofują.
To znaczy <laughs> różnie jest. No, są ludzie, którzy faktycznie chcą się tego nauczyć i przychodzą z ciekawości. No jeśli ktoś tam faktycznie chce się nauczyć, to faktycznie nawet miałem takie przypadki, że ludzie po prostu robili. Już jako gdzieś potrafili zrobić, sprzedać.
A pan próbował...
No, a dużo ludzi przychodzi, że po prostu z ciekawości, czy sprawdza siebie, czy da radę robić, czy nie da rady. No i to jest właśnie ta próba.
A pan próbował przekazywać może wiedzę na ten temat komuś ze swojej rodziny, swoim bliskim?
No nie mam takiej możliwości, <laughs> nie ma chętnych na to.
Jasne, rozumiem. No ale miejmy nadzieję, że może chętni chociażby niekoniecznie z rodziny się będą znajdowali.
Nie mam takich ludzi, którzy by to robili.
Jasne. No ale kibicujemy gorąco temu, żeby jak najwięcej tutaj pasjonatów, nazwijmy to, robienia rzeczy wiklinowych się znajdowało. Pani Bożeno, teraz zwrócę się do pani na temat projektu Ginące Zawody. No właśnie spotykanie takich osób, które są jakby nie było mistrzami w swoim fachu, to chyba musi być satysfakcjonująca praca.
Tak, owszem. <laughs> Najbardziej satysfakcjonujące jest to, jakie są reakcje uczestników. Ponieważ na wstępie, gdzie wydaje się, że jest coś trudne do zrealizowania, do zrobienia, nagle zaczyna wychodzić, tak? Pojawia się radość.
A twórcy tacy jak pan Stanisław przekazują nie tylko umiejętności, ale też opowieści i historie, ale także i klimat dawnej wsi.
A pan Stanisław ucieszył się w momencie, w którym usłyszał o tym projekcie, że będzie okazja trochę nieco szerzej pokazać szerszemu gronu odbiorców właśnie swój fach?
Tak, bo to przekazuje się, są ludzie w różnym wieku, no i rodziny przychodzą nawet, także to no, takie zainteresowanie jest, no i bardzo dobrze, skoro można gdzieś coś pokazać, że coś tam czasem przypomni, bo kiedyś ludzie faktycznie robili na wsiach, bardzo dużo ludzi, coś tam takie drobne rzeczy.
Mhm.
No teraz no jakoś tam ten szybszy <laughs> czas jest, także nie ma czasu na takie, ale na wsiach kiedyś niemalże wszyscy robili.
Pan mówi, że ma ręce, na brak pracy nie narzeka, o tak to nazwijmy. Dużo ma pan projektów jakieś ciekawe do zrobienia w obecnym czasie?
Tak, no dlatego mówię, ludzie korzystają z internetu, robią jakieś tam zdjęcia, nie zdjęcia, no tylko teraz kwestia doboru materiałów, no bo w internecie zdjęcie zdjęciem, natomiast co do samego wykonania, no różnie jest, bo i materiał jest różny, bo to nie można ze zdjęcia zobaczyć, czy z czego faktycznie jest zrobiony ten wyrób.
Mhm. Mhm. Gorąco kibicujemy, żeby jak najwięcej pracy pan miał, ale jednocześnie, żeby za bardzo się nie przemęczał, bo trzeba przekazywać po prostu wiedzę o tych ginących zawodach dalszym pokoleniom. Naszymi gośćmi byli dziś pani Bożena Siedlecka, czyli realizatorka projektu Ginące Zawody. Dziękuję uprzejmie. A także pan Stanisław Skórzak, plecionkarz i twórca ludowy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Bez krawata w Radiu Jard.